Dwa pytania mam. <clears throat> Wyprowadzenie pokera z kasyn do klubów pokerowych. Czy mówimy tylko o turniejach za darmo, czy również o turniejach za pieniądze w klubach pokerowych?
Z rozsądnym wpisowym sędziowie też kosztują. Wynajęcie sali kosztuje, prąd kosztuje, światło kosztuje, system kontroli zawodników, rejestracji kart zawodniczych i sami sędziowie stolikowi. To są pewne koszty. My oczywiście chcielibyśmy, żeby takie turnieje, które się odbywały przed wprowadzeniem ustawy, jak E P T, którym Warszawa była w tym katalogu E P T, co było zaszczytem dla Polski, wróciły do kasyn. Natomiast te rozgrywki ligowe, które się odbywają w każdych małych miastach, miasteczkach czy w dużych miastach z drobnym startowym dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt złotych, one powinny być wyciągnięte z kasyn. Do kasyn powinny wrócić duże turnieje oraz gry cashowe, bo proszę Państwa, jesteśmy też jedynym chyba krajem na świecie, gdzie w kasynie nie można zagrać pokera na pieniądze.
Drugie pytanie, czy federacja podejmuje jakieś działania odnośnie pokera online?
Złożyliśmy taką propozycję w Sejmie i do Senatu przy ostatniej nowelizacji ustawy. No, niestety no, brak wsparcia posłów przed... Tutaj mam propozycję rozwiązań złożoną do Kancelarii Sejmu e, przy sobie, także mogę też kserokopię tego dokumentu przekazać. Suma spora. Do pana Marka Zielińskiego, przewodniczącego Komisji Nadzwyczajnej do spraw rozpatrzenia projektu ustawy o zmianie ustawy o grach hazardowych oraz niektórych innych ustaw, druk numer trzydzieści osiem sześćdziesiąt jest propozycja. Były to trzy poprawki do projektu nowelizacji.
I rozumiem, że żadna odpowiedź nie przyszła.
No właśnie dlatego liczymy na to, że po wyborach teraz jest to najlepszy czas, żeby wszystkie partie, ponieważ Polska Federacja Pokera Sportowego rozmawiała ze wszystkimi ugrupowaniami politycznymi przed wyborami, chcąc wiedzieć, jakie będzie ich stanowisko tych partii po wyborach dotyczących pokera. Mamy nadzieję, że większość tych partii wywiąże się ze swoich obietnic przedwyborczych. Czyli przyspieszenia prac nad regulacją ustawy hazardowej dotyczącej pokera w Polsce. Czy są jeszcze jakieś pytania? Ja korzystając z okazji chciałbym również jeszcze zaprosić Państwa w sobotę na mecz międzypaństwowy, rewanżowy, który odbędzie się w hotelu Gromada w Hit Casino. Jest to Mecz rewanżowy między Polską Federacją Pokera Sportowego a Austriacką Federacją. Mieliśmy przyjemność, to był nasz pierwszy mecz międzypaństwowy, wygrać ten mecz w Wiedniu i Austriacy zgodnie z obowiązującymi zasadami Międzynarodowej Federacji zażądali rewanżu. Ten rewanż będzie w sobotę o godzinie szesnastej. I to jest też właśnie taki ciekawy temat, że mecze musimy jako Federacja Sportowa rozgrywać w kasynach, no żeby nie podlegać pod ewentualne problemy z Urzędem Celnym. Musimy wynajmować kasyno, krupierów z kasyna i mecz międzypaństwowy między dwoma federacjami sportowymi musi się odbyć w kasynie. Mecz, Polska Federacja wszystkie swoje mecze międzypaństwowe jak na razie wygrywa. Jednym z takich najciekawszych, ostatnim meczem, który wygraliśmy, był mecz z Niemcami w Berlinie, który wygraliśmy dosyć wysoko. Mało które dyscypliny sportu mogą się pochwalić zwycięstwem z niemieckimi federacjami. Nam się udało.
Jeszcze z Rosjanami trzeba wygrać.
Z Rosjanami lub Z S S R. My, my chętnie zagramy z Rosjanami.
Czy będzie można dostać e, tę analizę, o której pan mówił?
Tak, oczywiście, że tak. W tej analizie również jest bardzo ciekawy punkt, jak uchwalana była ustawa hazardowa. Ona została uchwalona tak naprawdę w ciągu pięciu dni. Jest cały przebieg legislacji związany z tym. Myślę, że to też Państwa zainteresuje. No mamy gościa ze Szczecina, prosiłbym zadawanie pytań. Zestresowany zawodnik jest.
Nie bardzo, ale chętnie odpowiem.
Czy zostały wam jakieś zarzuty postawione już w tej chwili uczestnikom?
Nie, nie zostały postawione zarzuty. Znaczy, według yy, prokuratura oficjalnie nie postawiła zarzutów w ten sposób. Sprecyzowała zarzuty Izba Celna. Yy, problem największy ma oczywiście jubilat yy, niefortunnych urodzin. Yy, on był też najdłużej osobą przytrzymywaną, bo ciężko mówić o zatrzymaniach w momencie, gdzie yy, byliśmy wszyscy tylko przytrzymani, to tak w dosłownym tego sensie znaczenia, z ograniczeniem swobody wyjścia do toalety, dojścia do baru, żeby się napić. To wszystko było bardzo nieeleganckie ze strony Urzędu Celnego. Za to dość przyzwoicie zachowała się Centralne Biuro Śledcze, co nas zaskoczyło. Naprawdę byli diametralnie różni od, od celników w swojej powierzchowności. Za to im jakiś ukłon powiedzmy, że się należy.
Pan Irek był przetrzymany i słuchany dwa razy, najpierw przez urzędników Izby Celnej, znaczy najpierw przez C B S, później przez urzędników Izby Celnej i on został niejako do nas puszczony z powrotem o godzinie mniej więcej trzeciej nad ranem. Od godziny dziewiątej do dwunastej nikt nie miał możliwości opuszczenia obiektu. Po godzinie dwunastej pomału, mówiąc niegrzecznie, byliśmy rozgonieni w jakiejś formie. Tym bardziej, że był atak taki ewidentnie na, nazwijmy to, dorosłą, pełnoletnią w tej formie, ale młodzież. I takie też osoby były w pierwszej kolejności wyłapywane przez urzędników Izby Celnej i one były niejako na miejscu przesłuchiwane. Ludzie bardziej dorośli i myślę, że, że z większym doświadczeniem pokerowym również dostali tylko wezwania na odległe terminy. Były kontrowersje przy próbie przejmowania żetonów, bo nie wszyscy je chcieli wydać dobrowolnie, czego Izba Celna też nie rozumiała, chcąc uzyskać od nas potwierdzenie, że to jest nasza własność. Część ludzi nie, nie chciała tego oddać, bo twierdziła, że nie może oddać i powierzyć nie swojej własności w formie żetonów. Część nie chciała oddać, bo twierdziła, że to jest nasza własność, bo są to nasze punkty rankingowe i Izba Celna sama nie wiedziała, jak ma do tego podejść.
Może to wyjaśnię, ponieważ tam był również poruszany temat regulaminu gry. Regulamin gry nie pozwala żetonom y, opuszczać sali, w której się odbywa turniej. Jest, są to punkty, tutaj kolega wie, co to jest. Y, są to punkty, które są po prostu, mają jakąś wartość punktową. To nie ma żadnej wartości, bo taki żeton ma wartość może jednego czy dwóch groszy. Y, więc zawodnik, y, jeżeli nie chce być dyskwalifikowany, usunięty z turnieju, tych żetonów nie może nikomu innemu przekazać. Zawodnik zgodnie z regulaminem gry musi swoich żetonów pilnować. Jak widać, na tych żetonach nie ma żadnych wartości w dolarach, w złotych, w euro czy w jenach. To jest, są zwykłe punkty, które tworzą jakąś sumę punktów, o które się gra w turnieju. Wynika to z czystej matematyki w tej grze.
Zażądaliśmy oczywiście potwierdzenia zabrania naszych żetonów. Tym bardziej, że zabawne jest to, iż początkowe, nazwijmy to po naszemu staki, czyli ilość punktów startowych, były w wysokości dziesięć tysięcy punktów, a w momencie zabrania niektórzy mieli po dwadzieścia tysięcy, niektórzy po trzy tysiące.
Startowy.
No i teraz pomijamy już fakt, że turniej nie mógł dojść do, do, do skutku do końca. Puchar trafił na półkę prawdopodobnie do pani Moniki z Urzędu Celnego na ten moment.
No i najbardziej przykre jest to, że naprawdę y, jubilat no, mógł się poczuć naprawdę źle. Napra- naprawdę jedyne co stwierdził, że cieszył się, jak był przesłuchiwany na zapleczu, że słyszał, że ludzie skandują, że się bawią, że tańczą, bawią się w pociąg. Izba Celna nie wiedziała, co z tym zrobić. Policja próbowała na siłę wsadzać ludzi na miejsce, yy, gdzie każdy z racji też podejścia nie dał się dotknąć. Nie wspomnę o tym, być może nie było to najistotniejsze, ale sam fakt, iż był to, była to uroczystość urodzin, nie da się ukryć, że część zawodników z baru w sali, w której wynajmowaliśmy, również spożywała w jakiejś formie alkohol. I też ci ludzie przesłuchiwani na miejscu, czy sprawdzani, nikt nie został sprawdzony alkomatem chociażby, co można byłoby uznać za, za troszeczkę nieeleganckie ze strony, no bo umówmy się, że zeznania osób pod wpływem alkoholu no, średnio mogą być yy, brane pod uwagę przez, przez nasz ustawodawcę to było, nie wiem jak to nazwać.
Proszę powiedzieć, dowiedzieliśmy się, że turnieje muszą być realizowane, muszą odbywać się w kasynach. Czy pan, jak rozumiem, jeden z organizatorów nie liczył się z tym, kiedy, kiedy przygotowywał tę imprezę? Z taką możliwością, że, że, że to jest jednak coś na pograniczu prawa?
Czy, znaczy,
No, o, ja może odpowiem, bo tu mówimy o dwóch różnych turniejach. Mówimy o turniejach, gdzie są nagrody pieniężne do wygrania lub nagrody rzeczowe. To tak, one muszą się odbywać w kasynach.
Czyli tutaj nie było absolutnie żadnych kontrowersji.
Nie. Jeżeli ma pan, no nie wiem, nie wiem jak to odpowiedzieć bardziej precyzyjnie. Jeżeli jest to impreza, czy nawet turniej sportowy, gdzie się gra tylko i wyłącznie o punkty do rankingu, gdzie nagrodą jest puchar i nie ma żadnych nagród pieniężnych, to wydaje mi się, że to, znaczy zgodnie z definicją pana Kosińskiego, nie jest, nie podlega pod ustawę hazardową, więc organizowanie tego typu sportowych nie podlega, zgodnie z wypowiedzią też pana ministra, nie podlega pod ustawę hazardową.
jeszcze wyobraźmy sobie sytuację, że e, oczywiście czego życzę zawodnikom z Polski na e, olimpiadzie, któryś z naszych zawodników zdobędzie medal i nasi olimpijczycy dostają gratyfikację finansową od państwa za zdobycie medali. I teraz jak do tego będzie musiał się ustosunkować, e, no nie wiem, rząd polski w sytuacji, gdzie nasz zawodnik wróciłby z medalem, co wtedy? No kabaret.
No wtedy może być problem. No oczywiście to, to jest tak, taka
Kabaret.
Warto spróbować.
droga jeszcze wpisania do ustawy o sporcie nowej dyscypliny sportu, bo to jest, jeszcze musi zostać uznane, ale rozumiem, że e, taki medal byłby w przyszłości respektowany.
Bo on podlega chyba bodajże nawet emeryturze.
Dokładnie. Także wyobrażam sobie...
Nie wiem, czy akurat ze sportów olimpijskich, umysłowych, ale właśnie nie wiem, czy sportów umysłowych również.
Tak, olimpijski. Nie, taki sobie... Nie... Także
To, to trzeba rzeczywiście sprawdzić. No, ale, ale było, nie było, na najbliższych igrzysk, na najbliższych, na najbliższej Olimpiadzie Sportów Umysłowych, która razem z Paraolimpiadą i Igrzyskami Olimpijskimi letnimi tworzy rok olimpijski, poker sportowy jako duplicate Texas Hold'em jest wpisany już w swoją strukturę organizacyjną.
w zasadzie
Czy jeszcze są jakieś pytania od Państwa? Czy jeszcze coś możemy pomóc? No to myślę, że najważniejsze to, żeby pomóc tutaj uczestnikom urodzin.
zastanawiamy się po cichu, a w zasadzie już teraz głośno, nad zorganizowaniem, y, wspólnie oczywiście, przy pomocy wszelkich środowisk federacji, mam nadzieję, że tak trochę wyprzedzę też, y, jakiegoś dużego turnieju z wpisowym właśnie na poziomie trzydziestu złotych otwartego i pieniążki wszystkie byłyby przeznaczone na cel charytatywny, a jedyną nagrodą byłby puchar y, Dobre Serce, nazwijmy w ten sposób. Jestem ciekawy, jak, jaka, tak, jaka reakcja byłaby w tym momencie, bo to jest dokładnie to samo, co my zrobiliśmy tam bez wpisowego. Do, dokładnie.
Jeśli Państwo nie mają pytań, zakończmy na dzisiaj. Dwunasta.